There, he's been feeding on the blight.
Ech, Dragon Age The Veilguard. Zanim zaczniemy, w tle puściłem sobie tutaj footage z gry, ale są to raczej jakieś side questy i generalne kopanie się po bordach, więc raczej to wam niczego nie zespoiluję. No i nie zwracajcie uwagi na mój żenujący gameplay, bo po prostu jak zawsze gram na easy, maszuję buttony. Bo gram w te gry na fabuły, a nie chcę się rozgryzać tych wszystkich gigantycznych, nikomu niepotrzebnych drzewek skilli, no ale to jest już temat na inne gówna świata. No więc nie przeszedłem jeszcze. No ale natrzaskałem już ponad trzydzieści godzin, więc chyba mogę się wymądrzyć. Nie wiem, czy kogoś interesuje moje zdanie na ten temat, ale nie bójcie się, i tak się wypowiem, bo mogę. W internetach można spotkać się z dwoma w zasadzie wariantami, za przeproszeniem, dyskursu na temat tej gry. Pierwszy to jest Łełełełełe, obrzydliwa propaganda, nikt tego nie chce, won mi z polityką, nigdy na to nie spojrzę, jak sram, to wyobrażam sobie, że ta gra jest w kiblu. A drugi to Łełełełełe, najlepsza gra na świecie, jak ci się nie podoba, to jesteś faszystą, hitlerowcem i śmierdzisz skisłymi jagodami. Zanim cokolwiek więcej powiem na ten temat, to mały disclaimer, jestem absolutnym fanboyem BioWare. Łykam praktycznie wszystko, co oni z siebie wyrzucą. KOTOR, Jade Empire, Mass Effect, wreszcie Dragon Age, nawet Andromeda mi się podobała. I kiedy wszyscy byli zajęci strzykaniem jadem, ja byłem szczęśliwy, że mam po prostu kolejny Mass Effect, więc cóż mogę powiedzieć po trzydziestu godzinach spędzonych w Veilguardzie? Ta gra jest okej. Większość rzeczy w niej nie jest jakaś super zła, ani super dobra. Jest po prostu okej. Jak fabuła? Jest okej. Jak postacie? No są okej. Jaki voice acting? No jest okej. System walki? Jest okej. No wszystko jest kurwa okej. Ta gra jest tak bardzo agresywnie adekwatna, że prawie zęby bolą. Wyróżnia się tak naprawdę głównie w dwóch kategoriach. Grafika jest super, gra wygląda naprawdę przepięknie, natomiast scenariusz i dialogi są miejscami spoko, miejscami adekwatne, ale w większości strasznie parszywe. Zajmijmy się jednak najpierw słoniem w pokoju. Postać Taash, jej niebinarność, i woke propaganda i lelum polelum.
Otóż, no powiem tak, problemy tożsamości i transpłciowości roztrząsane są w science fiction, może trochę mniej w fantasy, ale nadal od dziada pradziada. W Star Treku jest rasa Trilli, która powstała tylko i wyłącznie w celu eksploracji tego tematu. Każdy z nich składa się z dwóch istot, hosta, który jest jego zewnętrzną powłoką, i symbionta, który mieszka w środku, a ich osobowość jest niejako fuzją osobowości dwóch istot z przewagą tegoż symbionta. Pierwszy raz ta rasa pojawiła się w Star Trek The Next Generation i oczywiście doktor Crusher zakochała się w jednym z nich, który był bardzo, bardzo przystojny i bardzo się ładnie uśmiechał. Po czym jego host został nieodwracalnie uszkodzony i symbiont trzeba było przetransplantować do nowego hosta i lo and behold, była to kobieta. No i chociaż ten odcinek stawia bardzo trudne pytania, no to niestety dalej z tym nic bardzo gdzieś idzie, tak meandruje trochę donikąd, ale nadal porusza ten temat. No i wyobraźcie sobie, gdyby to był odcinek nowego Star Treka, na przykład Discovery. Ile by po prostu było obelg i bojkotów i rantów na YouTubie by się pojawiło. No a to już to było chyba ze trzydzieści lat temu. <laughs> Już powiedzmy na, na topie ten temat. Dlatego no, nie przeszkadza mi, że Tash jest, nie przeszkadza mi poruszanie tematyki niebinarności i tak dalej, i tak dalej. To, co może nie jest najlepiej zrobione, to że ogólnie ta postać jest bardzo fajna jako kompan w drużynie, ale wszystkie sceny poruszające jej problemy z samookreśleniem są strasznie toporne i strasznie niedorobione. Ja rozumiem, że jako Tash, że, że Tash jako postać od, odznacza się subtelnością mniej więcej parowozu lecącego na bombie atomowej, e, ale przy poruszaniu tego rodzaju tematyki chyba należałoby zachować troszkę większą subtelność i powstrzymać się od użytkowania młotów pneumatycznych do wbijania ludziom e, różnych rzeczy do głowy. Także moim zdaniem to nie jest problem tej gry. Główny problem tej gry jest taki, że powstawała tyle czasu i przetrwała tyle przetasowań personalnych i zmian podejścia i w ogóle, czy w ogóle zmian formy, w jakiej miała się ukazać, że dostaliśmy po prostu <laughs> no, cyrk na kółkach. Scenariusz jest all over the place. No, główny wątek jest strasznie nędzny i sprowadza się do, że są źli, źli, złe elefy, co, co się zamieniły w zły, złych, bardzo, bardzo złych złoli i oj, oj patrzcie, są brzydcy i powykręcani i wsze, wszędzie walą jakieś takie pęcherze z, z ropą, z której wychodzi szara, znaczy mro, mroczne pomioty. Tak, tacy są źli, teraz wszyscy wiedzą już, że są źli, a nazwiemy ich e, e, Elm i G, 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 A, no, no i Marcus Fenix, to znaczy Rook, Rook musi ich zabić, bo, bo są źli, bardzo, bardzo, bardzo źli. Dialogi bywają dramatyczne. Jest moment na samym początku, w którym przypływamy do elfiej wioski. Nagle jest ciemno, nagle wszystko jest czarne, nagle cicho, tylko pieronów brakuje trzaskających z nieba i wilków wyjących. I jedna postać mówi wtedy: ojej, dlaczego to tak cicho? Normalnie o tej porze na targu już szwenda się bezimienny i mówi: pokaż mi swoje towary. A druga na to mówi: coś tu się stało. No kurwa, <laughs> jak ja mam to poważnie traktować? Poza tym nasza drużyna składa się może i z interesujących postaci, które mają ciekawe wątki i questy, ale Jezu Maryja, jakie to są jęczybuły. A nie, Rook, ja już nie mogę, uderzyłem się w paluszek i musisz mi pomóc, ojej, nie radzę sobie z paluszkiem. Dalej, i to jest już chyba pokłosie tego, że ta gra miała zostać w pewnym momencie M M O. Nasze wybory mają bardzo małe znaczenie i fabuła jest praktycznie całkowicie liniowa, przynajmniej w tych trzydziestu godzinach, które przegrałem. Questy poboczne wahają się od nędznych typu idź w trzy miejsca i biegaj w kółku szukając jednego pipka, który gdzieś schowaliśmy, do super fajnych, na przykład polecam zrobić Regrets of the Dreadwolf do końca, to jest bomba, fajny side quest. No i wreszcie na koniec o, cały ogólny styl o, totalnie odstaje od poprzednich części Dragon Age. No, gdyby to była osobna gra, niezwiązana z serią, gdyby to była debiutancka gra po prostu jakiegoś studia z Łotwy, to wszyscy by pewnie bili pokłony i bili brawo. Gdyby to nie był Dragon Age, pewnie by nikt nie mrugnął okiem, ale jak to ma, nosi nazwę Dragon Age, to, to liczba po prostu żenujących śmieszków i cały ten miszmasz cukierkowości z Grimdarkiem, często w, w jednej scenie, bywa bardzo niestrawny. A przede wszystkim nadal gdzieś tam w środku głęboko jest schowane to, dlaczego, dlaczego ja cały czas czekam na każdą grę BioWare i dlaczego zawsze po prostu w końcu się w nią wciągam i łykam jak, no jak każdą <laughs> poprzednią. No, zbieramy drużynę, zamieniamy ją w zgrany zespół, wyruszamy z nimi na niemożliwą misję, żeby uratować świat. No i nadal jest tutaj iskra, która każe wracać i mimo tego, że się przewraca oczami i zagryza zęby na cringe'owe żarty, to brniemy dalej. I dlatego już <laughs> natrzaskałem te trzydzieści godzin i będę trzaskał dalej. Także no, cyrk na kółkach, tak jak powiedziałem. No i nie mogę tej grze dać więcej niż na dziesięć. No, na koniec jeszcze drobne ogłoszenie. Pracuję nad nową grą, jednoprzyciskową platformówką. Przedwstępny gameplay na ekranie, strona na Steamie wkrótce. Jak będzie, to wrzucę do opisu i uprzejmie proszę o wishlistowanie. Do widzenia.